Słyszeliśmy, że Pan Jezus zmierzał do Jerozolimy. To było jego celem. Wiele razy przebywał w Jerozolimie, ale na tą ostatnią Paschę właśnie wiedział, że już to jest ostatnia godzina. Chciałbym, abyśmy z księgi proroka Izajasza przybliżyli ten fragment, który jest dosyć znany, który jest często czytany, i kilka myśli chciałbym z tego fragmentu dla nas wszystkich nam zostawić. Mianowicie prorok w sposób wyraźny zapowiedział nam śmierć Pana Jezusa, Jego zmartwychwstanie i wynikające z tego rezultaty. I to jest niezwykle pouczające dla nas. Dlatego zwróćmy uwagę na ten rozdział, który jest nazwany przez niektórych centrum Biblii albo oś Biblii, byśmy powiedzieli, wokół której tak naprawdę wszystko się obraca i wszystko jest skoncentrowane na tym celu. I to są właśnie te dwa wiersze z tego rozdziału, 5 i 6. Ale przeczytamy całe te 12 wierszy dla przypomnienia, ponieważ atmosfera oczywiście zbliżających się świąt wielkanocnych niektórych pochłania, a szczególnie ten świat wspomina. Ale czy na wspominaniu powinien poprzestać? Na to nam daje odpowiedź ten rozdział. Jakie znaczenie i w jaki sposób ma być to potraktowane. Wielu ludzi wie, że Pan Jezus umarł, że został pogrzebany, wie też, że zmartwychwstał, ale mimo wszystko nie nawiązało z Nim rzeczywistej relacji. I to jest o tyle smutne, że tak naprawdę znają Go ze słyszenia. Co zatem w obliczu tego możemy począć my, którzy uwierzyliśmy?
Naszym przeznaczeniem jest rozgłaszać cnoty tego, który nas umiłował i mówić o rezultatach Jego śmierci, ponieważ jest to jedyne zbawienne dla ludzi. Zobaczcie, że Żydzi obchodzą co roku Paschę. I teraz w piątek wieczorem zaczęli. Wspominają ofiarowanego baranka paschalnego. Jest to upamiętnienie wyjścia Żydów z Egiptu, ich wyzwolenie z niewoli. Wiecie, musiał być szczególny argument, że faraon wypuści ich. Do tej pory wszystko zawodziło. On nie zgadzał się. Ten Amenhotep II był to rosły człowiek, butny człowiek, wysportowany człowiek. Do dzisiaj jego mumia o tym świadczy, odkryta. Wzbraniał się wypuścić lud, aby mu służył. Wszystko robił, aby ich zatrzymać. Bo wypuścić tylu niewolników to był wielki uszczerbek dla imperium. Wtedy budowano Pitom, Ramzes, wszystkie te twierdze, więc potrzebowali takiej siły roboczej. Ale zobaczcie, czy Pan Bóg chciał, żeby jego lud w niewolniczy sposób pracował w Egipcie? Nie. Pan Bóg chciał ich wyprowadzić do całkowitej wolności. I śmierć baranka paschalnego otworzyła te możliwości. Pamiętajmy, że jedynie tam, gdzie były pomazane odrzwia krwią baranka, nie przyszła śmierć. Nie przyszło zniszczenie, nie przyszedł Boży gniew, nie przyszedł Boży sąd, który dotknął Egipcjan, wszystkich ich bogów i wszystkich pierworodnych. Więc wszędzie tak naprawdę była śmierć. Na każdym miejscu. Coś więcej. Jest to udokumentowane nawet tym, że odkryto tą mumię tego nastoletniego chłopczyka, który właśnie wtedy zmarł. Właśnie. Jakże musiał boleć nad tym Amenhotep II. Ale jego syn, który zasiadł na tronie, nie był pierworodnym. Dlatego doświadczył tak wielkiej potęgi Bożej mocy, a mimo wszystko nie skruszył swojego serca. Więc nie wystarczy o pewnych rzeczach wiedzieć, o dowodach Bożej mocy, Bożej łaski i dowodach Bożego zbawienia. Można z zewnątrz się przyglądać temu wszystkiemu i pozostać nieczułym, a co więcej, zatwardzić swoje serce. I ta zatwardziałość oczywiście przyszła na faraona, bo Bóg zatwardził jego serce.
Dlatego zaczęli ściganie Żydów, ale wszyscy niestety, cała armia znalazła się w Morzu Czerwonym pochłonięta. Czytamy 53 rozdział tego listu, tej księgi. Kto uwierzył wieści naszej, a ramię Pana komu się objawiło? Wyrósł bowiem przed nim jako latorośl, jako korzeń z suchej ziemi. Nie miał postawy ani urody, które by pociągały nasze oczy. Nie był to wygląd, który by się nam mógł podobać. Wzgardzony był i opuszczony przez ludzi, mąż boleści, doświadczony w cierpieniu, jak ten, przed którym zakrywa się twarz. Wzgardzony także nie zważaliśmy na niego, lecz on nasze choroby nosił, nasze cierpienia wziął na siebie, a my mniemaliśmy, że jest zraniony przez Boga, zbity i umęczony. Lecz on zraniony jest za występki nasze, starty za winy nasze. Ukarany został dla naszego zbawienia, a jego ranami jesteśmy uleczeni. Wszyscy jak owce zbłądziliśmy, każdy z nas na własną drogę zboczył, a Pan jego dotknął karą za winę nas wszystkich. Znęcano się nad nim, lecz on znosił to w pokorze. I nie otworzył swoich ust jak jagnię na rzeź prowadzone, jak owca przed tymi, którzy ją strzygą, i zamilkł. I nie otworzył swoich ust. Z więzienia i sądu zabrano go. O któż o jego losie pomyślał? Wyrwano go bowiem z krainy żyjących. Za występek mojego ludu śmiertelnie został zraniony. I wyznaczono mu grób wśród bezbożnych i wśród złoczyńców jego mogiłę. Chociaż bezprawia nie popełnił, ani nie znaleziono zdrady w ustach jego. Ale to Panu upodobało się go utrapić cierpieniem, gdy złoży swoje życie w ofierze. Ujrzy potomstwo. Będzie żył długo i przez niego wola Pana się spełni. Za mękę swojej duszy ujrzy światło i jego poznaniem się nasyci. Sprawiedliwy mój sługa wielu usprawiedliwi i sam ich winy poniesie. Dlatego dam mu dział wśród wielkich i z mocarzami będzie dzielił łupy za to, że ofiarował na śmierć swoją duszę i do przestępców był zaliczony. On to poniósł grzech wielu i wstawił się za przestępcami. Zobaczcie, ile jest miejsc w tym fragmencie Bożego Słowa, które są cytowane w Nowym Testamencie jako wypełnienie, jako potwierdzenie tego, że one odnoszą się bezpośrednio do osoby Pana Jezusa Chrystusa, do obiecanego Mesjasza Izraela.
Choć Żydzi czytają ten fragment czasami, ale nie rozumieją go zupełnie i odnoszą albo do narodu, albo niegdyś, tak jak Eunuch zadał pytanie, o kim to prorok mówi? O sobie samym czy o kimś innym? Nie wiedział. Ale dzięki Bogu Najwyższemu, że nam zostało to otwarte, że Izajasz widział przez wiarę tego, który miał przyjść, na setki lat przed wypełnieniem tego słowa. Więc to pytanie, które stawia nam Izajasz wszystkim, kto uwierzył wieści naszej, a ramię Pana komu się objawiło? To jest najcudowniejsze pytanie, jakie możemy sobie również zadać w swoim życiu. Czy uwierzyłem dobrej nowinie, dobrej wieści? Czy w moim życiu objawiło się ramię Pana? To jest pytanie, ponieważ od odpowiedzi na nie i od praktycznego zastosowania tej dobrej nowiny zależy, czy moc Boża w moim życiu się objawiła i czy doświadczyłem tego wielkiego zbawienia, o którym Izajasz napisał, ukarany dla naszego zbawienia. Jakie znaczenie ma Jego śmierć, Jego cierpienia, Jego ukrzyżowanie, pogrzebanie i zmartwychwstanie dla mojego życia. Więc to pytanie właśnie tworzy taką podstawę do refleksji, do zastanowienia się, czy posiadłem, czy jestem posiadaczem takiej wiary, która spoczęła całkowicie na wystarczalności tej dobrej nowiny, na Ewangelii. Ponieważ przez Ewangelię objawiona jest moc Boża, czyli ramię Boże, najwyższa moc, która jest we wszechświecie, bo nie ma większej mocy od Boga i nie ma większej mocy od mocy zmartwychwstania Pana Jezusa. Więc czy ta moc objawiła się w naszym życiu? Oczywiście droga jest drogą wiary. Posiadanie wiary jest nieodzowną rzeczą. Bez wiary nie można się podobać Bogu, nie można niczego dziedziczyć, niczego doświadczyć. Przez wiarę jest objawiona Boża moc i jesteśmy poprowadzeni do wiecznego zbawienia. I to zbawienie jest wtedy naszym udziałem. Więc wyzwanie jest wielkie. Kto uwierzył? Jak było wielu takich, którzy uwierzyło. Gdybyśmy liczebnie chcieli się skupić na tym, To czy uwierzył cały Izrael? Nie, jedynie resztka, remnant, mówi angielski przekład, resztka. Nie ma nic, co by mogło więcej uwierzyć. I na przestrzeni wieków i do dzisiaj tak trwa. Oni przyjęli oczywiście obraz i przekaz zupełnie inny, który nakazali arcykapłani powielić pośród ludności rzymskim żołnierzom. W nocy, kiedy spaliśmy, przyszli i ukradli jego ciało. I do dziś ta się wieść rozeszła. Oczywiście to jest bardzo przykre, że przyszedł do swoich i swoi go nie przyjęli. Któż uwierzył naszej wieści? Ale chwała Bogu! I ja jestem z pokolenia Beniamina, mówi Paweł. I ja jestem tym, który uwierzyłem. Czyli Pan Jezus nie na darmo umarł, nie na próżno. Więc dobra nowina osiągnęła swoje rezultaty w wielu, wielu spośród narodu żydowskiego. I dzisiaj Pan Bóg również zbawia pośród tego ludu. Ale to pytanie też jest skierowane bezpośrednio dla nas. Dlatego, że tu jest nacisk na dźwignię, jaką jest wiara. Bez wiary nie można zrobić postępu w kierunku Boga. Musisz bowiem poznać, na czym polegała i polega ta dobra nowina, dlaczego jest w niej objawiona Boża moc i czy w moim życiu może to znaleźć zastosowanie, a jeśli tak, to jaki ja wobec niej powinienem zająć stosunek? Co mam z tym zrobić? Wielu jest takich, którzy mówią, że nie ma nic, co mogłoby w Panu Jezusie zwrócić ich uwagę. Był to człowiek jako młodzieniec wyrósł z ziemi, jakby pojawił się, jakby znikąd, a mimo wszystko czyny jego i wszystko świadczyło o tym, że jest coś nadprzyrodzonego w nim. Wszyscy najwięksi nauczyciele powiedzieli, ty przyszedłeś z góry, bo nikt nie mógłby czynić takich znaków i cudów, jakie ty czynisz. Jeden z członek rady, to jego jest wypowiedź Nikodema. I wielu było takich, którzy rozpoznało w nim kogoś nadzwyczajnego.
I ostatecznie podjęli decyzję wiary na końcu swojego życia bez względu na konsekwencje. Nikodem i Józef stanęli jako członkowie Rady za Jezusem ostatecznie, bez względu na to, jaka była pozycja względem nich Rady Sanhedrynu. Więc zobaczmy, że mimo wszystko wielu zapłaciło koszty wyznania, pomimo że sam w sobie nie miał postawy, urody, wyglądu, które by pociągały nasze oczy, które by sprawiły, że zwrócimy na niego wzrok i oblicze, bo Pan Jezus w swoim ciele urodził się i niczym tak naprawdę nie miał podstaw w pierwszej fazie swojego życia przyciągnąć oczu ludzi. Był zwykłym cieślą, urodził się w ubogiej rodzinie, a tym bardziej, kiedy znamy jego pochodzenie, jego narodzin. Urodził się w żłobie i tam go złożyli, miejsca nie było w gospodzie, nie mieli na tyle pieniędzy, żeby wykupić ekskluzywne jakieś miejsce noclegowe w tamtym czasie, na święta, kiedy przyszli w Betlejemie. Czyli zobaczmy coś, co nie przykuwa tym bardziej wzroku. A czy z Nazaretu może być coś dobrego? No nie może być. W oczach ludzi nie może być. Więc on nie miał niczym, co by mógł zwrócić na siebie uwagę. Ale mimo wszystko jeszcze dodatkowo widzimy, że był wzgardzony i opuszczony przez ludzi. Czyli był odrzucony przez większość Izraelitów, odrzucony, a przede wszystkim przez uczonych w piśmie i faryzeuszów, którzy nie chcieli go uznać i nie zobaczyli nim Bożego Syna, dlatego, żeby musieli uznać jego naukę i pokutować ze swoich grzechów. Jan Chrzciciel już o tym powiedział, o tych błędnych ich założeniu. Przychodzicie sądząc, że chrzest wam w jakiś sposób pomoże bez upamiętania? Oczywiście było to niemożliwe. Dlatego oni nie chcieli się upamiętać, oni widzieli siebie za sprawiedliwych, za wykonawców zakonu, za wykonawców porządku oczywiście mojżeszowego i do dzisiaj tak jest. I ten, który przyszedł wypełnić zakon ceremonialny, wypełnił też zakon moralny. On przyszedł, utwierdził to wszystko, ale jednocześnie stał się wykonawcą. Więc zniósł zakon przykazań i przepisów, stając się ich wypełnicielem. Więc dla Żydów jakby skończył się pewien rozdział, co dalej mają począć. Kto i w jaki sposób należy czcić Boga. Więc pozbawili go wszelkiej czci, szacunku i podważyli jego boskość. I to wyraźnie widzimy. Doświadczony w cierpieniu, wzgardzony, do dzisiaj się nie zważa na niego.
I odrzucony przez swoich. Swoi go nie przyjęli. Ale czytamy coś, co Pan Bóg osiągnął przez to. W 4, 5 wierszu. Pomimo, że On był odrzucony, miał taką misję, że wszystkie słabości, wszystkie nasze grzechy, uchybienia wynikające z niewypełnienia zakonu dla Żydów i dla nas pogan, wszystkie rzeczy obciążające nasze sumienie, On te występki przypisał, pozwolił Pan Bóg przypisać Jemu. On wziął je na siebie. To jest niesamowite i poniósł za nie konsekwencje i jeszcze na dodatek był za nie ukarany. Zbity, umęczony, zraniony, nie było miejsca na jego ciele zdrowego. To wszystko się przecież wypełniło. I pozwolił mu przypisać, Pan Jezus pozwolił przypisać sobie, to przecież czytamy w liście do Rzymian, że On na swoim ciele poniósł swoje, nasze grzechy, nie swoje, bo był doskonały, bez winy. Baranek niewinny, nieskalany. Zresztą takie wymagania były dotyczące baranka paschalnego, prawda? Miał być bez skazy, bez zmazy, samiec jednoroczny i tak dalej. Czytamy to. Więc u Pana Jezusa nie znaleziono skazy ani zdrady w Jego ustach. I dlatego On był tą światłością. On dowiódł ludziom grzechu. A mimo wszystko Pan Bóg przewidział go jako ten, któremu zadano rany we własnym domu, pośród swoich, straszliwie ukarany, starty za winy naszej nieprawości, rękami bezbożnych ukrzyżowany i zabity, wydany. Nie chcemy, aby ten królował nad nami. Krew na nas wołali i na dzieci nasze. I to jest straszne. Ale doświadczamy tego, że spełnienie biblijnego proroctwa następuje w tym, ponieważ on uwalnia w ten sposób od winy. Oczyszcza nasze sumienie, ponieważ kara spoczywa na nim i konsekwencje wszystkich grzechów i niedopełnienia ich, niedopełnienie zakonu. On to wszystko poniósł na swoim ciele. Więc Pan Bóg tak przewidział. Zobaczcie, te wszystkie symboliczne ofiary, które były składane w Starym Testamencie, one zapowiadały, że On ma być tą ofiarą.
Tą ofiarą. I tak się stało. Ofiara, czyli jak baranek na rzeź prowadzony, jak owca przed tymi, którzy ją strzygą, nie sprzeciwił się, nie złorzeczył, zamknął swoje usta, nie odzywał się, przyjął Bożą wolę i rozwiązanie, modląc się: nie moja wola, ale Twoja niech się stanie. Oczywiście bezprawnie go osądzono, świadkowie byli fałszywi, rękami bezbożnych rzeczywiście wydali wyrok, choć sami go wykonać nie mogli, umyli ręce, bo chcieli być czyści na Paschę i oddali w ręce Piłata jego los, podburzając lud, aby Piłat powziął korzystną dla nich decyzję. I w ten sposób wyrwano go z krainy żyjących i zgładzono. I kolejny raz w 8 wierszu czytamy podkreślenie: za występek mojego ludu został zraniony. To on dlatego cierpiał. Dlatego poniósł konsekwencje. On był ukarany z powodu naszych błędów i naszego błądzenia, o czym mówi 6 wiersz. Myśmy własną drogą poszli. Każdy z nas, jak owca, bez pasterza. A za to wszystko Pan Jezus został śmiertelnie zraniony. I to jest, kochani, prawie 700 lat zapowiedziane, zanim to miało nastać. Zobaczcie, jak doskonale znajdujemy wypełnienie. Zraniony. To jest kwintesencja Ewangelii, to jest oś Ewangelii, 4 i 5 wiersz, to jest centrum Biblii. Właśnie Pan Bóg zmierzał do tego momentu, aby nastał czas, wypełnienie czasu, kiedy Bóg zesłał Syna, który się narodził z niewiasty, tak, we właściwym czasie. To jest właśnie to sedno, to centrum. I właśnie my możemy popatrzeć na to wstecz. Izajasz patrzył na to w przód, jak wszyscy prorocy. I oni nam usługiwali w tym, co nam zostało powiedziane, tak mamy napisane u Piotra w jego słowach. Dlatego on poniósł śmierć, wyrwany z krainy żyjących, wycierpiał krzyż w pokorze się poddając absolutnie woli Ojca, nie tylko uniżył samego siebie, stając się człowiekiem, uniżył siebie samego jako sługa, ale był posłuszny aż do śmierci i to wyjątkowej śmierci krzyżowej, dla największych okrutników zachowane przez Rzymian.
Śmierci krzyżowej. I hańbę krzyża, czytamy w liście do Hebrajczyków, poczytał sobie za nic. Dosłownie tak to tłumaczymy. Poczytał sobie za nic. Po to, żeby wykonać boski plan dla naszego życia. Czy to nie jest przekosztowne? Dlatego poniósł śmierć, wyrwany z krainy żyjących, śmiertelnie zraniony za występki, pomimo że był bez grzechu. Czytamy w 9. wierszu. Znalazł się wśród złoczyńców? Pochowano go wśród złoczyńców? Znalazł się pośród bezbożnych złoczyńców? A mimo wszystko on niczego złego nie popełnił. Nie było fałszu w jego ustach. I to jest niezwykłe, dlatego jest tą światłością dla nas dzisiaj. Ale zobaczcie, to wszystko było wolą Bożą, czytamy w 10 wierszu. To Panu się go upodobało utrapić. I tu jest wyraźnie przesłanie i przyczyna, dla której się tak stała w tym 10 wierszu. Gdy złoży, gdy nastanie ta konieczność i nastała, że on złoży swoje życie, a życie złożone jego ciało będzie ofiarą za grzeszną. Prawda? Czytamy trzecią księgę Mojżeszową, więc te wszystkie ofiary pojednania za grzeszne, poświęcenia, ofiara całopalna, to wszystkie te ofiary znajdują wypełnienie tej doskonałej ofierze Pana Jezusa. Ujrzy potomstwo i to już są kolejne rezultaty zmartwychwstania już, zapowiedzi zmartwychwstania. I znajdujemy rezultaty tej śmierci, również zapowiedziane przez Izajasza. Czyli był pogrzebany, czyli znalazł się w grobie, jest zapowiedź. Był utrapiony, poniósł wszystkie cierpienia. Jego życie było absolutnie bezgrzeszne, stał się ofiarą za grzeszną i poniósł wszystkie konsekwencje kary naszego niewypełnienia zakonu i Bożych przykazań. A jakie są rezultaty jego śmierci? Wiemy, że on zmartwychwstał. Ponieważ gdy złoży, czytamy, życie w ofierze, ujrzy światło. Jak może człowiek martwy ujrzeć światło? On został wzbudzony z martwych, on żyje. Dlatego on ujrzy potomstwo. A któż to jest jego potomstwo? To są ci wszyscy, za których poświęcił swoje życie, za których zakosztował śmierci, za każdego z nas, którzy jesteśmy nazwani jego dziećmi, jego potomkami, prawda? A on przebywa pośród braci swoich, czytamy w liście do Hebrajczyków, pośród zgromadzenia. Więc wola Pana absolutnie przez Niego się stała, abyśmy nie oglądali Jego Swoich własnych przestępstw i nie byli obciążeni naszymi winami. I dlatego zobaczcie w 11 wierszu, jakie wywyższenie następuje. To wywyższenie jest opisane w liście do Filipian w drugim rozdziale. Ale tu również czytamy zapowiedź tego wywyższenia. Za mękę swojej duszy ujrzy światło. Czyli zobaczy boski plan i wypełnienie dla wielu ludzi, którzy zostali usprawiedliwieni i podniesieni ze swoich win. Dlatego, że on sam te winy poniósł. I kolejny raz czytamy konsekwencje, dlaczego on to zrobił. Więc ten rozdział jest wybitnym rozdziałem. Wielu ludzi przez ten rozdział się nawróciło, upamiętało. Wielu ludzi może poznać Mesjasza i spośród narodu, oczywiście żydowskiego, kiedy uznają rzeczywiście, że tam te wiersze są opisane o Mesjaszu. Dlatego dam mu dział wśród wielkich. To jest wywyższenie. Syn Boży otrzymuje dziedzictwo ponownie po wstąpieniu do chwały. Otrzymuje tą samą chwałę, którą miał przed założeniem świata. I dziedzictwo otrzymuje w postaci świętych, którzy są usprawiedliwieni z całej tej ziemi. Otrzymuje oblubienicę. My jesteśmy nazwani też Jego oblubienicą. I to jest cudowne. I znowu jest podkreślone dlaczego. On poniósł grzech wielu. Znowu. I wstawił się za przestępstwami. Zobaczcie, ile razy jest podkreślone, dlaczego on to zrobił. Dlatego chwała Najwyższemu Bogu. Ujrzy potomstwo i to jest rezultat jego śmierci. Druga rzecz, dla bogobojności został wysłuchany i podniesiony do życia, życia, które jest na wieki. I po trzecie, on przywraca przez wiarę Bożą sprawiedliwość dla tych, którzy mu uwierzyli. Czy znajdujemy się w gronie tych, którzy uwierzyli? Czy, powracając do tego pierwszego wiersza, czy uwierzyłem Jego wieści, dobrej nowinie? Czy w moim życiu objawiło się ramię Pana, Jego moc Ewangelii? Amen.